Pracownicy Starostwa Powiatowego w Puławach chętnie angażują się w imprezy sportowe. Ostatnio informowaliśmy o występie siatkarzy na samorządowych zawodach, gdzie zajęli szóste miejsce oraz otrzymali tytuł najsympatyczniejszej drużyny. Wśród urzędników popularnym sportem jest także bieganie. Od teraz mogą wyróżniać się z tłumu. Władze powiatu przygotowały specjalne personalizowane koszulki.
Nasi pracownicy w sposób taki indywidualny brali udział w tych wydarzeniach. Dlatego postanowiliśmy, aby stworzyć nasz powiatowy team biegaczy i w związku z tym właśnie dzisiaj chcieliśmy też promować nasze koszulki powiatowe. W takich oto koszulkach będziemy występować na różnego rodzaju wydarzeniach, które jeszcze w tym roku są przed nami. Powiat Puławski stoi biegaczami i nie tylko. Powiat Puławski generalnie uważam, że jest bardzo aktywny fizycznie, sportowo. Nasi ludzie są widoczni na różnych wydarzeniach sportowych, dlatego uważam, że warto promować aktywny tryb życia, warto promować właśnie taką formę spędzania wolnego czasu. A poza tym uważam, że sport jest bardzo taką sympatyczną formą promocji powiatu puławskiego, bo poprzez właśnie taki wspólny udział w różnych wydarzeniach nie tylko się integrujemy, ale również pokazujemy to, co u nas jest ważne do obejrzenia.
Mamy nawet w ramach naszej takiej drużyny sportowej amatorskiej Multimedia Runners Puławy taką trasę, którą biegamy, my nazywamy to Dwa Mosty. Otóż startujemy wtedy zazwyczaj z ulicy Sosnowej w Puławach, biegniemy Starym Mostem, następnie tuż za Wisłą przez Łękę biegniemy do Nowego Mostu i wracamy przez Marinę do miejsca startu, już łącząc te jakby dwa mosty jako element taki biegowy. I taka trasa wynosi ponad 10 kilometrów. Dość dobrze się biegnie tamtędy asfaltami i w takich ciekawych warunkach. Dlatego między innymi ten most też się znalazł na tych naszych koszulkach.
Autorem fotografii umieszczonej na koszulkach jest Hanna Wenerska. Po uroczystym przekazaniu koszulek urzędnicy przebiegli symboliczny dystans między starostwem i Starym Mostem.
Rozpoczęliśmy budowę trzeciego budynku w ramach osiedla Słoneczne Piaski 2 u zbiegu ulic Woźnego i Bernaciaka Orlika. W ofercie 40 funkcjonalnych dwu- i trzypokojowych mieszkań o metrażach od 39 do niemal 62 metrów kwadratowych z miejscami postojowymi w parkingu podziemnym, zewnętrznymi oraz komórkami lokatorskimi. Termin zakończenia inwestycji trzeci kwartał 2023 roku.
Szczegóły w biurze sprzedaży Magdom Holdings SA przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Telefon 81 888 55 15. Pełna oferta na stronie www.magdom.pl.